Jeśli chciałbyś szybko i tanio kupić coinsy na wszystkie platformy oraz skorzystać z wielu możliwości płatniczych, w tym PaySafeCard, a także otrzymać zniżkę z kodem rabatowym lachu, zapraszam na stronę Solo Gaming, link w opisie.
Once the hook drops, I think I'm gonna flip your lid. Yeah, yeah, my swag on a million. I ain't got much money, but my swag on a million. Got a cocky attitude, swag on a million. Got a pair of Nike shoes, swag on a million. Yeah, yeah, my swag on a million. I ain't got much money, but my swag on a million. Got a cocky attitude, swag on a million. Got a pair of Nike shoes, swag on a million. Listen to me.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Obsesji Doskonałości. Przed nami pierwsza liga, czyli najwyższa liga w Ultimate Team oczywiście. Zobaczymy, jak mi wyjdzie w tej lidze. Oczywiście teraz wam też powiem, że ja, ja tylko zagram jeden sezon. Nie będzie to powtarzania sezonów, także jeden sezon, jedna próba zdobycia pierwszej ligi. Zobaczymy, czy się uda. Także przed nami mój pierwszy przeciwnik, który, którego skład prezentował się w następujący sposób. Na ataku, jak widzicie, dwóch brązowych zawodników. I tak się zastanawiałem, że to jest trochę niemożliwe, żeby gracz z pierwszej ligi nie wiedział, że tych dwóch brązowych zawodników to są jakieś gówniaki i po prostu wątpię, żeby starał się grać takimi napastnikami, więc czekałem, kogo on wpuści za nich, bo tak przypuszczałem, że to jest tylko zagrywka po to, aby zdobyć zgranie, no i nie myliłem się. Mój przeciwnik wpuścił sobie Patryka Kluiverta oraz Szewczenko, także dwie świetne legendy. Tutaj widzieliście moją pierwszą sytuację w meczu, a tutaj już podanie prostopadłe Callejona właśnie do Szewczenko, wspomnianego wcześniej, i świetna interwencja Van der Sara, naprawdę idealnie to obronił. A to już trzydziesta ósma minuta i Rafinha tutaj przedziera się, podaje w pole karne, gdzie próbował to wszystko wykończyć Paulo Futre, ale niestety nic mu z tego nie wyszło. Gullit jeszcze strzał, no ale niecelny, także nadal zero do zera. Większość tego spotkania toczyła się w środku pola. Mo taki naprawdę wyrównany mecz, taki pierwszoligowy, gdzie ciężko się przedrzeć pod bramkę rywala, ale w końcu udało się podaniem górą, no i idealny wolej Hadziego, mamy jeden do zera. Pamiętajcie, że przy takiej sytuacji zawsze poczekajcie, aż piłka opadnie. Nie, nie spamujcie tego strzału od razu, kiedy piłka jest w powietrzu, bo wtedy uderzy wam z główki i nic z tej akcji nie będzie. A tutaj chodzi o naprawdę fajny wolej. Tu sporo szczęścia po stronie mojego przeciwnika, piłka wybita praktycznie z linii bramkowej, no ale ja też fartownie mogłem to strzelić. A w sześćdziesiątej ósmej minucie mamy już bramkę na dwa do zera w wykonaniu Pele. Świetnie ominął bramkarza, a przede wszystkim idealnie tutaj było widać jego pace'a, kiedy obrońcy zostali w tyle. A tutaj mamy już siedemdziesiątą drugą minutę spotkania, Paulo Futre na skrzydełku. Powiem wam, że Futre gra mi się naprawdę bardzo fajnie. To jego agility chyba najbardziej odczuwalne jest w tej karcie. A tu mamy bramkę na trzy do zera. Kolejny gol Pele w tym spotkaniu, już drugi i kolejny gol Pele w moim klubie. Także póki co ten pierwszy mecz w pierwszej lidze układał się naprawdę bardzo fajnie. W siedemdziesiątej szóstej minucie dołożył bramkę swoim jeszcze Hadzi po pięknym szczupaku i po asyście Paulo Futre, który naprawdę na skrzydełku radził sobie idealnie w tym meczu. Mijał przeciwników raz po raz i ciągle właśnie, tak jak widzicie, kolejna sytuacja. Znowu Paulo Futre zjeżdża do środka e, i czy będzie sam wykańczał? Tak jest, mamy pięć do zera, to jest Manita, osiemdziesiąta druga minuta spotkania i kto by się spodziewał, że pierwsza liga Póki co zacznie się tak łatwo. To jest kolejny upgrade, kolejna karta, którą mogę sobie kupić. Zobaczmy, kto to będzie, jakiego wybiorę sobie zawodnika. Paulo Futre, man of the match. Pomimo tego, że Pele strzelił więcej bramek, ale Futre to on był tym zawodnikiem, który pociągnął całą drużynę i grał najlepiej. A tu mamy kolejny upgrade, czyli mój środkowy obrońca, nowy, tym razem jest to Desailly, kupiony za trzy przecinek jeden miliona. Naprawdę fajne statystyki, już grałem tą kartą i grało mi się nią niesamowicie. Zobaczcie na jego defensywę i physical, a do tego osiemdziesiąt dwa pace, także obrona już kompletna, został jeden zawodnik, jeden upgrade. Zobaczycie, kto to będzie. A to skład mojego drugiego przeciwnika. E, no i mamy tutaj Reusa, Aubameyanga, mamy też lewego. Także naprawdę bardzo solidny skład z Bundesligi. No jedyny, kogo bym wymienił, to jest chyba Hummels, z którym mi się gra średnio w tej Fifie. No ale zobaczmy początek spotkania. Już Robert tutaj zaznaczył swoją obecność, obecność na boisku. Mogło być jeden do zera w trzeciej minucie, w zasadzie już czwartej. A tu mamy strzał Pele z rzutu wolnego, po którym bramkarz ledwo, ledwo to obronił. A jeszcze druga interwencja po dobitce Paulo Futre. Niestety to był lobik. E, podczas przełączania zawodników klikło mi się niestety tak niezbyt fortunnie. A tu mamy bramkę na jeden do zera dla mojego przeciwnika. Aubameyang bodajże to był, o ile się nie mylę. Zaraz zobaczymy. Tak, to był Aubameyang, naprawdę do, nie zdążyłem go złapać podczas tego wjeżdżania w pole karne, a tu strzał Pele znowu z rzutu wolnego. Jak widzicie, szukałem, szukałem naprawdę okazji z moich stałych fragmentów gry, próbowałem strzelać od razu. Kolejna sytuacja to niecelny strzał Paulo Futre. Nic w tym meczu na razie nie chciało wpadać, dwudziesta szósta minuta to była, a to już trzydziesta siódma minuta spotkania. Końcówka pierwszej połowy tego meczu. Figo wjeżdża na lewą nogę i mamy bramkę na jeden do jednego. Bardzo fajnie to złamał, złamał do środka, tak w stylu Arjena Robbena. Wykończył. No i mamy remisik. Druga połowa spotkania, w zasadzie już grubo po drugiej połowie spotkania. E, I mamy bramkę na szczęście dla mnie ze spalonego, bo to byłaby bramka na dwa do jednego i wątpię, że zdołałbym odrobić, a w zasadzie wygrać, bo tutaj tylko zwycięstwo się liczy, ponieważ walczymy oczywiście o mistrza. Złe wybicie mojego przeciwnika Paulo Futre. Piękne przejęcie, zobaczcie tą ruletkę i piękny strzał. Mamy dwa do jednego. Piękne prowadzenie na dziesięć minut przed końcem spotkania i Paulo Futre wyrasta naprawdę na bohatera tego odcinka, bo to, co on gra, to jest niesamowite. Tu mamy kolejną sytuację i znowu Paulo Futre. Zobaczcie, jak on się pokazuje do tych piłek. Niesamowite to jest. Udało się wygrać dwa do jednego. Także dwa pierwsze mecze w pierwszej lidze, o jeden i drugi wygrany. Man of the matchem chyba nie był nikt z mojego zespołu, bodajże to był bramkarz mojego przeciwnika, o ile się nie mylę. Także najlepsza ocena u mnie to Pele, brameczki moich dwóch skrzydłowych, czyli Paulo Futre i Luisa Figo, które dały mi zwycięstwo. Także Pele tym razem nie trafił nic. No i zobaczmy na mój ostatni upgrade, jak będzie wyglądał cały skład. Zamiast Rafinhi pojawia się Vieira. Vieira, zawodnik, którym jeszcze nie grałem, także zobaczymy, jak się będzie spisywał. Ponad pięć milionów zapłaciłem za tą kartę. Zobaczcie sobie na Futheadzie, na jego statystyki, bo to jest po prostu niesamowity zawodnik i zobaczymy, jak on będzie grał. Pele sto czterdzieści pięć bramek, póki co na koncie. Ja się z wami żegnam, no i ciśniemy dalej w kolejnym odcinku. Piona!